W końcu mamy oficjalną premierę, widzowie, Satisfactory. To jest takie Factorio, ale w 3D, ale bez aspektu Tower Defense, z tego co pamiętam, chyba że coś nowego wprowadzili w ostatnich patchach. Ale generalnie tutaj jest skupione to tylko na rozwoju własnej fabryki i masz tam jakieś zabijania mobków, z których zbierasz materiały i tak dalej, ale nie masz ataku tych mobów na twoją bazę. Więc bardziej tutaj jest eksploracja plus rozwój własnej fabryki. Satisfactory jest, widzowie, co-op jak coś, także można grać z ziomeczkiem i wspólnie rozwijać fabrykę, jakby ktoś chciał, się zastanawiał. Kurczę, no ale to nie jest właśnie survival. Te gry, nie wiem, one mają jakiś, ten gatunek gier ma jakąś swoją nazwę, gdzie rozwijasz fabrykę, ale wcale nie musisz jakoś przeżyć. Tu chodzi, wiecie, możesz postać stać i nic nie musisz robić i nie zginiesz, nie? Tu chodzi tylko o to, że możesz coraz efektywniej tworzyć coraz bardziej skomplikowane materiały. Ale po co? No to już musisz sobie sam zadać to pytanie. Prawdopodobnie po nic. Po prostu cię będzie satysfakcjonowało to, że coraz więcej taśm jest zapełnionych różnego rodzaju sprzętem. O, widzicie, ten mobek, który tutaj był, to nie jest tak, że one cię atakują w bazie. Idziesz po prostu eksplorować mapkę i one gdzieś tam są zrespione, je zabijasz i odblokowujesz sobie jakieś materiały dzięki nim. Przynajmniej tak to działało. Wolno im szedł rozwój tej gierki, widzowie. Oj, wolno. Early access.
No właśnie, właśnie, bo Factorio masz, dlatego cały czas to podkreślam, już chyba 3 razy to powiedziałem, że w Factorio masz najazdy kosmitów. Tu nie masz, tu tego nie ma. I to jest dla mnie trochę problem z tą grą, bo wiecie, w Factorio musiałeś budować po to, żeby przeżyć. Ja próbowałem grać w Factorio, ale mi się nie spodobało. A tutaj po prostu budujesz dla samej satysfakcji. A ja lubię jednak, jak ktoś mnie jeszcze popycha w jakimś kierunku, wręcz zmusza, że muszę właśnie szybko wybudować tutaj konkretną linię, która dostarczy mi konkretne surowce, żebym mógł z tego stworzyć, nie wiem, amunicję albo broń i żeby się obronić, nie? A tutaj budujesz dla satysfakcji, dla coraz bardziej zaawansowanego sprzętu. Właśnie, no może City Builder no brzmi dobrze, tylko że jeszcze tu jest ta kwestia tej eksploracji, nie? O! Integracja pada jest też. A, konsole. Widzę, czyli na konsolę też. Ile to kosztuje teraz? Ile to kosztuje? Przytłaczająco pozytywne opinie. 167, 166,5 złotego. 185 zł, tak normalnie. Kurczę, no nie wiem, czy bym aż tak dobrze <laughs> ocenił tą grę. Fajna jest, ale no tak jak mówię, no mi brakuje w niej celu. Ale generalnie gierka git. Dobrze, że w końcu wypuścili.